W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w Pizza Time z krwiożerczymi małpami, które są żądne waszego kepuciu. A ja zostanę ich niewolnikiem i będę musiał robić pizzę do końca życia. Ale zanim to się stanie, chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem zostawili aż 5000 łapek w górę. Jeżeli tak samo jak ja czekacie na chapter 5 do Dark Deception, który nie miał jeszcze swojej premiery. Natomiast w komentarzu napiszcie #dark, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. I żebym nie musiał robić pizzy dla tych przerażających małp. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli lubisz materiały tego typu, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. No to lecimy, klikamy play, no i robimy tę pizzę z tymi małpuchami. Małpuchy są kozackie, pamiętajcie. I małpuchy też możecie zobaczyć u Flotara na kanale, gdzie gramy sobie właśnie w małpuchy. Cześć, małpo. Małpa szef. Uuu, trzy kropeczki. Witaj, panie Hauser, jestem szef małpa. Cieszymy się, że zaakceptowałeś tą pracę. <laughs> Ja jakoś nie. <laughs> Ach, sarkazm! Oboje wiemy, że jesteś teraz naszym niewolnikiem. O nie, najgorzej! Dobra, nieważne. Witaj w naszej pizzerii, gdzie tworzymy super smaczną pizzę. Twoim głównym zadaniem będzie robienie pizzy i dostarczanie ją do oczywiście klientów na czas. Okej? Brzmi jak coś łatwego. Jeśli zrobisz coś źle lub też nie dostarczysz pizzy na czas, klient będzie bardzo niezadowolony i pokaże ci swój gniew. No dobra, masz mały mózg, możemy to naprawić. <laughs> Co to ma być? That's right, we finally have a budget. O, czyli mają budżet na tutorial. Za mną, pokażę ci co i jak. No tak, mam mały móżdżek, więc trzeba mi wszystko wytłumaczyć, jak się robi pizzę. Okej, dobrze, małpucho, niech ci będzie, szefie małpo. Kitchen! Witajcie w kuchni. <laughs> Jak to wygląda? Witaj w tutorialu. Teraz pokażę ci, jak zrobić pizzę i jak obronić się przed przeciwnikami. Wow, to wygląda prawie tak samo jak Dark Deception, powiem szczerze. I chodzi nawet smooth, jak na mój komputer. Jestem całkiem zadowolony. Jesteśmy teraz w kuchni. Będziesz odwiedzał to miejsce często. Okej, ponieważ jest to główne miejsce, w którym robimy pizzę. Okej, musimy zupgrade'ować twój mózg. <laughs> Czy ty w ogóle wiesz, jak się robi pizzę? Ej, powiem wam szczerze, że dawno pizzy nie robiłem tak samemu, co nie? Tylko zawsze do sklepu mrożona i tyle. <laughs> Okej, dobrze. Co? Że frajer ja? Jak to? Czemu ty, małpo, tak mnie nazywasz? Dobra, nauczę cię, follow me. Okej, idziemy za małpą. <laughs> Okej. <laughs> Okej, tutaj weźmiesz toppings, czyli to są jakby takie składniki, które się kładzie na górę z tych dwóch kolorowych butelek, czyli z zielonej i czerwonej. Po prostu na nie naciśnij i one wypadną. Dobra. Pyk. Siema. Oh, yes! Yes! O, wypadły! Super. Okej, udało mi się. Zrobiłem jakiś postęp. Okej, teraz musimy dodać te dodatkowe rzeczy na pizzę, aby z pizzy wyszła pizza. No dobra, niech będzie. Okej, ale do tego potrzebujemy dough, czyli potrzebujemy jakby ciasta. Tak mi się wydaje, czyli placka takiego zwykłego. Okej, to są placki. Gdzie? You'll make pizza from this.
Z czego? Okej. I think this is a moment you can try making first pizza. Ale z czego ja mam zrobić placki? Gdzie mam spojrzeć? Halo? O! To są placki, dobra, okej. Weź ciasto i połóż na nim składniki. Dobra, biorę. Uwaga, biorę. Biorę ciasto. Okej, zadziałało. Co jest? Co jest? Masz dziury w ręcach, czy co jest grane? Jeśli coś podniesiesz i w twojej ręce będziesz to trzymał, musisz być ostrożny, żeby tego nie upuścić. Okej, niech ci będzie. Okej, be careful that the pizza doesn't stay. O, czyli pizza nie może być chyba za długo w piekarniku. Dobra, nie upuścimy tego. I nakładamy. To będą pizzy pepperoni. Oh my god. No dobra, no to wkładamy tą pizzę pepperoni do piekarnika. Okej. Weź to i podążaj za mną. Okej. Oj, ostrożnie, panie małpo. Okej, tu są piece. Musisz je otworzyć i włożyć pizzę do środka. I zamknąć. A potem upiec. To zajmie 5 sekund. O, nice, no to mi się podoba. 5 sekund. Okej. Okej, mamy super zaawansowane i sponsorowane przez Lorda Malaka piece. <laughs> Nice. Okej, Malak sponsorem pieców. Okej, dobra. Okej, to jest to, co mówimy. Dobra, czyli... Okej, dobra, czyli najpierw musimy otworzyć piec, potem wrzucić pizzę, siup. I zamknąć piec. Yep. 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ding dong, zrobione. Okej, pizza jest gotowa. Pyszna pizza. Okej, połóż ją na stole. No dobra, on the left side, czyli po lewej stronie gdzieś mamy położyć. Tutaj? Tu gdzieś? Gdzie mam to zanieść? Dobra, tu chyba. Okej, możesz zjeść tyle, ile chcesz. No dobra. Dzięki. Pyszna, prawda? Okej. Mówię ci, że robimy najlepszą pizzę na świecie. Nie ma takiej pizzerii, gdzie zrobiliby tak samo dobrą jakość jak my. <laughs> Okej. Okej, pamiętam, że Joy Joy Gang... O nie, Joy Joy Gang. O nie, ten trzygłowy potwór. Okej. Chcieli konkurować z nami, ale zbankrutowali w 2 dni. <laughs> Żałosne. <laughs> Okej, dlatego próbują się zemścić na nas. Okej, ale to dopiero później. <laughs> Okej. Kicze, gdzie mogę znaleźć więcej? Jest więcej tutaj ciasta. Okej, w tym miejscu pewnie, tak obstawiam. Ta maszyna, tak? O, ta maszyna tworzy ciasto. Nazywamy to The Maszyna. <laughs> Świetna nazwa. Okej. Kiedy nie ma ciasta w kuchni, maszyna stworzy ciasto. Okej. Czasem tworzy dwa. Don't ask, don't know. No też nie wiem dlaczego. Tworzy dwa czasem, a czasem jedno. Dobra. Okej. Maszyna tworzy ciasta i ty... Będzie robiła dziwne mechaniczne dźwięki. Okej, kiedy skończy. O! It will expel it. Okej, dobra, czyli po prostu wypluje nam ciasto.
Wow, ile ciasta! That's nice! Mamma mia, co się dzieje? Ej, małpo, co się dzieje? Znowu coś się stało. Muszę to naprawić. Ej! <laughs> Okej. Jest już naprawione. Nie brzmi to zbyt dobrze, nie wiem, co się wydarzyło, ale raczej nic dobrego. Pamiętaj, że ta pizzeria jest dobrej jakości, nic i nic nie jest zepsute. Dobra. Okej, teraz już wiesz, jak prawidłowo zrobić pizzę. Spróbujmy zrobić twoje pierwsze podejście. Dobra. Moje pierwsze podejście do robienia pizzy dla krwiożerczych małp żądnych mojego keczupu. Dobra. Bardzo głodny klient przyszedł. Kiedy twój klient zadzwoni dzwonkiem, musisz być szybki i szybko zrobić pizzę na czas. Okej. Okej, jeśli sfailujesz, klient będzie niezadowolony i zrobi straszne rzeczy. Da nam 0 gwiazdek i reputacja będzie nasza zrujnowana, trudny polski być, tak więc nie zepsuj niczego. Okej, tak jak powiedziałem, to tylko test, więc nie martw się, jeżeli ten customer będzie niezadowolony. Twój pierwszy klient, jego imię to Bob. Okej, dobra. <laughs> Okej, podążaj za moimi podpowiedziami, które ci dałem. Tylko pamiętaj, 3, 2, 1, go. Wow, dobra, jazda, bo ta gra właśnie na tym polega, że... A! <laughs> Oh my god, nie umiem pizzy zrobić! Co jest grane? Dobra, składniki. Dawaj mi to, dawaj mi to. Come on! Kładę ciasto. Działa to? Nie umiem pizzy zrobić! No przecież robiłem wszystko tak, jak kazał. No działaj! O, come on! No way, no way, coś jest nie tak. Sfailowałeś, ale nie martw się. To tylko test, dam ci drugą szansę. Aha! Ej, naprawdę zrobiłem wszystko to, co mi kazał i ta pizza się nie udała. Dobra, teraz spróbuję tego nie zepsuć, uwaga. No i teraz ta pizza... A, tak, musimy klikać na składniki, dobra, czyli ja źle robiłem, dobra. Wrzucamy 5 sekund w piekarniku, pyk, pyk, pyk. Come on, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szybko, to nasz pierwszy klient. Nie mogę tego zepsuć drugi raz, dobra, pizza gotowa. Niesiemy, proszę. Udało się, super. Twój mózg został oficjalnie zmieniony z bardzo mały na małpi mózg. <laughs> Okej. Okej. Wiesz, jak już robić pizzę i jak ją dostarczać do klientów. Teraz pokażę ci, jak się bronić przed przeciwnikami, którzy spróbują zaatakować naszą pizzerię. To chyba ważne, żebyśmy umieli się bronić, bo nasza pizzeria będzie, że tak powiem, atakowana. Siema. Uuu, jesteśmy w backroomsach. Okej, dobra. Okej, here you will have weapons, czyli broń. Głównie kij baseballowy. No dobra. Mhm. O, czasem jakieś dziwne potwory będą atakować pizzerię, za każdym razem, kiedy atakują, Za każdym razem są inne. Okej. The attack work in the menu. O, czyli jaki atak będzie działał. Okej, czy powinienem coś mówić więcej? Czy po prostu o siebie dbaj. Teraz serio, nie mam zamiaru czekać kolejnych miliona lat, zanim pojawi się kolejny <laughs> niewolnik, którym będziemy mogli tutaj rządzić. <laughs> Okej, zapomniałem o jeszcze jednym. O czym zapomniałeś? Powiedz mi. Czy to coś ważnego? Tu coś jest. O czym zapomniałeś, małpo? Okej. Łazienka. Bardzo tajemnicze miejsce. Będziesz to miejsce czasem odwiedzał. Głównie z jednego powodu. O, czasem Lord Malak będzie próbował cię zabić. Okej. Dobra, kiedy cię zaatakuje, dziwne rzeczy będą się działy z twoimi oczami. Będziesz czuł się źle. Dobra, okej. Kiedy to się stanie, szybko przyjdź do łazienki i uwolnij to coś z siebie. <laughs> Potem poczujesz się lepiej. Dobra, czyli będziemy musieli po prostu tutaj srać i tyle. Okej, dobra. Okej, dobra, niech będzie, niech będzie. Teraz już wszystko wiesz. W końcu możemy to zakończyć. Dobra, dzięki, małpo. No to lecimy z robieniem pizzy. Koniec tutorialu, okej. Dobra, dobra, backroom and sleep, bla bla bla. Dobra, czyli wracamy i musimy przespać się do następnego dnia. A do backroomu, dobra, dobra, przepraszam, przyszedłem do kibla się przespać, a mieliśmy przespać się w backroomsie. Czyli tutaj. Okej. Dobra, jeżeli zrobisz coś źle, customer cię zniszczy, jakby cię zabije po prostu. Okej, ja cię ożywię, więc się nie martw. Okej, super. Dobra, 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 już wiem, co robić. Już koniec. Make your pizza precision. Mhm. Broń się przed tymi, broń się przed atakami Malaka. Dobra, bo on już gada specjalnie mi tutaj jakieś głupoty, tylko mnie spowalnia. Dobra. Czy ja mam już się tutaj przespać? Tak, dobra, przespaliśmy się. I teraz możemy ruszyć w końcu z robieniem pizzy.
Hello, Doug. Welcome to your first serious day. It is time for you to release your learned skills from yesterday.
Mój pierwszy prawdziwy dzień. Dobra.
Remember, make your pizza on time and get rid of the pizzeria vandalists.
Dobrze, musisz robić pizzę na czas.
I think I have made myself clear.
Okej, okej. Let's go. I'm ready, I'm ready.
Also, don't think you can run away from this place. There is a camera in the kitchen so we can watch your every move.
Nie mogę uciec z tego miejsca. Dobra, każdy ruch mój obserwujecie.
Unfortunately, there are no cameras anywhere else, but there's nothing here for you to use outside of the kitchen anyway.
Niech będzie. O, siema, małpo. Hello.
You'll never escape this place.
Okej.
We're watching you.
Obserwujemy cię. No i? 3, 2, 1. No dobra, zaczynamy robienie pizzy. Let's go. Let's go.
Ile? 40 sekund? Dobra, dobra, dobra. Placek. Come on, come on. Oh my god, oh my god. Dobra, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, i teraz do pieca. Położę sobie ją tu. Piec, otwórz, zamknij. Siup, otwórzmy kolejny. 5 sekund się pizza robi, więc musimy o tym pamiętać. Dobra, zrobiło się, nice. Siup. Siema, proszę bardzo, okej. Mama tutaj z niedźwiadkami. Ej, poszło mi bardzo dobrze, szczerze mówiąc. Dobra, wrzucamy kolejną pizzę. Siup, siup. Dam, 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 dam. Nice! Boss time! Jak to boss time? Za szybko! No tak, check your tutorial page. Dread Duck. Okej. Stand. Dobra, czyli F wciskamy. Dobra, czyli to są tak samo, to są po prostu te koszmary. Oh my god, idę po mój kij, idę po mój kij. Dobra. Wynocha! Wynocha! Czy to w ogóle na was działa? Stand. No świetnie, to nie działa na nich. Oh my god, dobra, odkładam to. To chyba nic nie da. Moja pizza! Moja pizza! Dobra, zanosimy to. Okej, okej. Auć! Auć! Dobra, wciskam F, wciskam F. Nie dostaniecie mojej pizzy, kaczki. Oh my god. Poziom wody się podnosi, nie no, najgorzej. Dobra, czyli one mi tutaj tylko tak naprawdę przeszkadzają? Co ja mam zrobić? Woda się zalewa. Come on! Już wiem! Oh my god, oh my god, dobra. Jeden. Okej, okej, boss time, czyli dwa. Musimy zakręcić wodę, dobra, drugi. Oh my god, ale to jest stresik. Zakręcony. Stand? O, nie mogę w nie wchodzić. Dobra, dobra, szybko, szybko. Co te kaczki robią z naszą pizzerią? I chyba zginąłem, na to wychodzi. Delivered Customers 1. Przegrałem spotkanie z bossem. Nice. Jasne, zabierz mnie do zabawy. Chcę się bawić dalej z kaczkami, bo czemu by nie? O nie, coś mnie zaatakowało, to jest moje drugie podejście. Halo, halo, proszę mnie nie robić. Okej, zrobiłem kupę i znowu kaczki się pojawiły, okej. Dobra, dobra, kaczki, tym razem mam na was sposób. Czyli tak, zakręcamy wszystkie rury, okej. Nara. Pierwsza rura, okej, cyk, cyk, cyk. Zakręcona, dobra. Jest tutaj więcej tych rur, dobra, nie możemy stąd wyjść, więc prawdopodobnie zakręcić musimy tylko trzy rury. Czyli tak się trzeba bronić przed kaczkami. Zakręcić wszystkie trzy rury. Nice. Gdzie jest trzecia rura? Gdzie jest trzecia? Tu jest druga. Trzecia była tutaj. Tak, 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 trzecia. Dobra, kaczki, tym razem was pokonam i... Uwaga, uwaga. Nice, poziom wody się obniżył, czyli obroniłem się przed pierwszym bossem tak naprawdę. Dobra, dziękuję za ciasto tutaj. Zbieramy składniki. Nice, zamykamy. Teraz szybko robimy drugą pizzę. Siup, siup. Teraz tak. Tak. Come on, dobra. Szybko, szybko. Żeby mi się tutaj nie zjarała przypadkiem. Dobra, bierzemy i pierwszy klient. 20 sekund było, oj, oj, oj. No, że tak powiem, trochę blisko tutaj. Dobra, czy jest kolejny klient?
No chodź, chodź, czekam na ciebie. Siup, dobra, nara, pięknie. Maszyno, dorób mi więcej tych. Dorób mi więcej ciasta. Come on, czemu ty nie działasz? Potrzebujemy ciasta. Potrzebujemy ciasta, no. Działaj. Dobra, nice, nice, nice. Dobra, pięknie. Pyk, pyk. Podnosimy. Siup i do pieca, do pieca, do pieca. Szybko. Pizza musi zostać zrobiona. 5 sekund. Nie wiem, ile mi zostało tam czasu, ale chyba niedużo. Pyk. O Jezu, pizza zrobiła 360. Dobra, pyk, nakarmiona. Okej, świetnie, pyk, pyk. Ciasto, ciasto, where's ciasto? More ciasto, thank you. Dobra. Szybko, kolejny klient, zamykamy to. Ja jestem po prostu mistrzem. Boss time. Okej, kto tym razem? Nie tak, check your tutorial page, press. Nie. Klauny! Oh my god, clown gremlin. Dobra, dobra, dobra. Chyba wiem, co będzie na was najlepsze. Siema. Nara, wynocha mi stąd. Wynocha, wynocha. Wynocha mi klauny z mojej pizzerii. Co to ma znaczyć? Jakoś się uwzięły na mnie, czy o co chodzi? Sio, sio mi stąd. Dobra, już? Jeszcze jakiś? Jeszcze jakiś? Dobra, 39 sekund. Musimy odłożyć, ale dobra, chyba pizza się nie przypala. W sensie nie ma opcji, żeby ją przypalić, tak mi się wydaje. Dobra, siup. Okej, nakarmiony, Joy Joy Gang, pięknie. Siup, siup, nice. I robimy kolejną pizzę. Ech, dobra, ciężka praca w pizzerii, powiem wam szczerze. Dobra, poproszę placek. Nie dostanę? Dobra, nieważne, robimy, robimy. Let's go! Na, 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 szybko, szybko, to. Maszyno, dorób mi więcej placków. No come on, działaj! Działaj! Oh my god. No nie mam czasu! Placek! Boss time, kolejny boss, dobra, co tym razem, kolejny atak. Oh my god! Matron, tylko nie ona! Czy ja mam ci dać pizzę? Tak to wygląda. Oh my god, tylko nie ten moment, tylko nie ten. Placek! Give me placek. Give me placek, potrzebuję go. Dobra, składniki, szybko, szybko. Siup i siup. Dobra, cyk, cyk, pięknie. Więcej placków. Czemu tylko jeden mi w ogóle to dało? Dobra, czy ja mam cię nakarmić? Pewnie tak, znając życie. Hops. Dobra, oberwała, najedzona, najedzona, dobra, dobra. Placek! Dobra, dostałem dwa placki, nice, nice, nice. Siup, siup. Okej, let's go. Robimy pizzę. Dobra, otwórzmy to, skoro mamy dwa placki, to wykorzystajmy to jakoś, ale z tym mistrzem. Dobra, pyk, siup. Oh my god. I nara. Dobra, oberwała drugi raz, to musimy zamknąć. Okej, jest coraz bliżej, ale chyba uda nam się ją jakimś cudem <laughs> nakarmić, ale czegoś takiego w tej grze się nie spodziewałem, powiem szczerze.
Zepsułem, zepsułem! Placek! Potrzebuję placka. Oh my god, jest blisko, jest blisko. Placek! Nie ma placka, oh my god. Szybko! O nie, to się nie uda. Jest, dobra, wyleciał placek. Zgarnijmy to, zgarnijmy to. Siup, musimy w nią wycelować. Nie ma tak, że nie trafimy. Trzeba w nią wycelować. Okej, szybko, szybko. Dobra, siup i siup. Nara! Okej, to był tylko koszmar. Okej, kolejni klienci, kolejni klienci, a my nie mamy placków. Oj, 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 kiepsko to wygląda, bardzo kiepsko. Placek! Ile mam czasu? 30 sekund. Time's up! Ale dobra, 6 minut mieliśmy chyba przetrwać, tak to wygląda. Więc chyba się udało. Delivered Customers 7. Punkty zdobyte 7. New high score. Nice. Ej, całkiem nieźle mi poszło. Do you want to play again? Yes, bring me back to the fun. Czy ja coś zepsułem? Czy tak miało po prostu być? O nie, zostałem zaatakowany przez nowych przeciwników! Co tym razem? Czy ja mam na was patrzeć, czy nie patrzeć? Czemu? Time's up! Co tym razem? 6 minut znowu. Tak, czyli tutaj za każdym razem mamy 6 minut czasu. Na to wychodzi. Streak 2. A, czyli streak 2, czyli dwa razy udało mi się przetrwać 6 minut. W ten sposób to działa. Całkiem ciekawa gra.